Panie trenerze, kolejne zwycięstwo wyjazdowe, drugie w tej rundzie wiosennej, ale łatwo nie było. Długo żeście się męczyli ze swoim rywalem.
Znaczy wiedzieliśmy, że jedziemy na ciężki, na ciężki teren, daleka droga i, i Łuków, Łuków zawsze był trudnym przeciwnikiem. Wiemy, jakie ma problemy w tej chwili klub z Łukowa i wiemy, że, że, że drużyna jest, drużyna jest osłabiona, ale mimo wszystko uczulałem swoich zawodników, że, że tutaj jest bardzo ciężko. Faktycznie tak było, choć uważam, że jakbyśmy w pierwszej połowie strzelili bramkę, to ten wynik mógłby być wyższy. Widać było, że jesteśmy drużyną lepszą, choć Łuków naprawdę nieźle się prezentował, momentami tworzył zagrożenie, chociażby bardzo dobra sytuacja na jeden jeden, jakby wykorzystali, mogłoby być nieciekawie. No ale pomijając to wszystko, cieszymy się ze zwycięstwa, cieszymy się z trzech punktów, które w tym momencie są dla nas bardzo ważne i już teraz koncentrujemy się tylko i wyłącznie na sobotnim meczu ze Żmudzią.
Mhm. Czy to była taka taktyka w pierwszej połowie, żeby przeczekać rywala, aż się zmęczy, aż pokaże, na co go stać, czy to tak wyszło z, z gry?
Taka była taktyka. Znałem zawodników Łukowa dosyć dobrze. Wiedziałem, że mają szybkich zawodników z przodu, którzy potrafią operować piłką. A takich dwóch, trzech tutaj mają. Nie chcieliśmy się narazić na jakąś kontrę, na głupią straconą bramkę. Bardzo ważne było, żeby tej bramki nie stracić. To, o czym rozmawialiśmy przed rundą wiosenną, pracowaliśmy w okresie przygotowawczym nad defensywą, żeby bramek nie tracić i, i na tą chwilę to się udaje. Właściwie straciliśmy tą bramkę z Rykami dość, dość niefortunnie, a tak gramy trzeci raz na zero z tyłu i to jest bardzo pocieszające.
Mhm. Teraz mecz z Wiktorią Żmudź, która pokonała Lubliniankę i pokonała Tomasovię na jesieni pięć dwa. Łatwo znowu nie będzie.
No tak, Żmudź, która, która nas tam upokorzyła, że tak powiem, pięć do dwóch. Żmudź, która jest też niewygodnym przeciwnikiem, zresztą jak wszystkie te drużyny czwartoligowe, patrząc, patrząc od siódmego miejsca, ósmego w dół, bo, bo grają, grają prostą piłkę, grają z tyłu, próbują kontrować, mają dwóch, trzech bardzo dobrych zawodników. Tak można scharakteryzować właściwie każdy zespół z tej dolnej części tabeli. I, i łatwo na, na tych boiskach wiosennych z początku rundy wiosennej, nierównych boiskach, łatwo się nadziać na jakąś kontrę, na jakąś sytuację bramkową dla przeciwnika, dlatego, jest, dlatego to jest niewygodne. Bardzo mocno chcemy się zarewanżować za rundę jesienną. Mamy w pamięci, z tyłu głowy ten mecz. Choć mówię, jest to troszkę inny zespół niż, niż jesienią i, i mówię, mówię o naszym zespole, jesteśmy troszkę innym zespołem i, i uważam, że, że spokojnie sobie z nimi poradzimy.